Cześć, witam Was, Shark z tej strony. Moi drodzy, <clears throat> dzisiaj spełnię prośbę Dzikiego A Z, który poprosił mnie kilka dni temu na Telegramie o rzucenie okiem między innymi na miedź. No i przyjrzałem się tej miedzi i robię analizę, ponieważ jest tam dwa słowa o czym powiedzieć. Tak więc, moi drodzy, przechodzimy do wykresu. Ja Was tylko bardzo gorąco poproszę, tak jak na ostatnim filmie, żebyście nie dawali w pierwszej minucie, w pierwszych chwilach ani lajków, ani komentarzy, ponieważ to ucina zasięgi ostatnio na YouTubie, tak słyszałem, dlatego bardzo bym gorąco prosił, że jeśli macie ochotę wspierać kanał, to starajcie się dawać zarówno komentarze, jak i lajki im później, jak, naj, jak najbardziej, jak najbliżej końca filmu. To na pewno będzie bardzo pomocne. Tak więc bardzo gorąco dziękuję i przechodzę już teraz do analizy. Zrobię wszystko na jednym szablonie. Najpierw chcę Wam powiedzieć, że rozliczam się z analizy, która była osiemnastego, przepraszam, dziewiętnastego marca. Wtedy robiłem analizę miedzi, to jest ponad rok temu, tak, jak, tak więc widzicie, że rozliczam się ze wszystkich absolutnie analiz, nawet tych, które były bardzo dawno temu. Ta z dziewiętnastego <clears throat> marca, tu gdzie jest ta żółta linia, nie wyszła. Wtedy uważałem, że będzie ruch do góry. Wychodziło mi to z, z tego, no to będzie chyba lepiej widoczne na interwale, o, na interwale D jeden. Wychodziło mi to z motyla, który się tutaj rysował i że odbijemy się od tego krosika i pójdziemy do góry. No niestety, jak widzicie, no, poszło do dołu. Ta analiza po prostu nie wyszła, nie udała się, trudno. Natomiast chcę Wam powiedzieć, co dzisiaj myślę o, o miedzi. Dla Was wszystkich, no i dla Dzikiego również, który mnie <clears throat> poprosił. Spójrzcie. Wiecie, że ja jestem fanem harmoników, bardzo dużo korzystam z harmoników i tutaj na miedzi na interwale D jeden rysuje się formacja Batmana. Skąd wiemy, że to jest Batman? Ponieważ bardzo wysoko jest punkt B. Ja to zrobię siatkę, zrobię ją na żółto, żebyście lepiej to widzieli. No i gołym okiem widać, że pięćdziesiąt procent to jest punkt, punkt B. I najpierw, co się rzadko zdarza, zacznę od targetu, dokąd ten, od zasięgu, bo zazwyczaj mówię o, zaczynam od, od wejść.
Już Wam mówię. Najpierw różowe pole. Skoro to jest Batman, to, mm, to będzie, moi drodzy, punkt zwrotny na osiem osiem sześć, czyli tu mam trzy kropka trzydzieści sześć. Ale, ale moi drodzy, nie można nie wziąć pod uwagę, bo to był, byłaby mm, mm, nieostrożność duża, nie można nie wziąć pod uwagę tego Batmana, który punkt X będzie miał nie w, pod koniec września zeszłego roku, tylko w połowie lipca. I wtedy ten punkt zwrotny, czyli punkt D, będzie tutaj. On będzie wtedy na trzy kropka dwadzieścia sześć. I teraz zarówno z pierwszym poziomem, jak i z drugim zgrywają nam się istotne, istotne z punktu widzenia jakby lokalnego tutaj dołki. Zacznę od tego, ponieważ ten jest bardziej wyraźny i bardziej taki, no bardziej wyrazisty, mówiąc, mówiąc krótko. To jest dołek, moi drodzy, z dwudziestego ósmego września i on się pięknie zgrywa z, z tym osiem osiem sześć tutaj. Ja to zaznaczę. Batmany, Gartleje często robią fałszywkę takiego lokalnego, nazwijmy to w kontekście całego ramienia X A, lokalnego dołka i dopiero reagują. Tutaj również przy pierwszym poziomie mamy taki, <clears throat> przepraszam, taki dołek. Tak więc te dwa pola to są pola targetowe, skąd oczywiście będzie można myśleć o longu też. Natomiast wsparciem jeszcze dla tego w zasadzie drugiego, można powiedzieć, nie, dla, nie do pierwszego, ale do drugiego pola jest ta średnia. To jest średnia, moi drodzy, aż miesięczna, setka, miesięczna setka. I teraz zwróćcie uwagę, ja przejdę na interwał miesięczny. O. Ona ostatni raz była dotknięta w październiku dwa tysiące dwudziestego roku. No, bardzo dawno. Jeszcze przejdziemy sobie raz na interwał D jeden, gdzie mamy tego harmonika. I chcę Wam pokazać jedną rzecz. No nie wiem, ile będzie trwał ten ruch do, do tych targetów, ale myślę, że kilka miesięcy. Kilka, ciężko mi powiedzieć, dwa, trzy, cztery, pięć. W każdym razie Do czego mi ta informacja jest potrzebna? <clears throat> Zobaczcie, to jest tempo. Zaznaczam sobie tak, taki kwadracik. To jest tempo, w jakim ta średnia podnosi się do góry, może inaczej, podniosła się do góry w ostatnich kilku miesiącach. I teraz, jeżeli ja wezmę, to przesunę do góry, to mm, wypada nam, no wprawdzie trochę poniżej tego, tego dołka, ale zwróćcie uwagę, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, może ja to przybliżę. Zwróćcie uwagę, że mniej więcej od tego poziomu tempo tej średniej, tempo wzrostu bardzo nabrało do góry. Dlaczego o tym wszystkim opowiadam? Ponieważ uważam, że jest duża szansa, <clears throat> że ta średnia spotka się z ceną w punkcie D tego harmonika, czyli tego Batmana. Dlaczego rozszerzam tą strefę? Dlatego, ponieważ jeżeli dojdziemy tutaj, to cena lubi robić fałszywe wybicia takich, e, takich dołeczków i musi to troszeczkę przebić. Nie wiem jak bardzo. Trochę w kontekście e, interwału miesięcznego to to trochę to może być sporo. Mm, I uważam, że gdzieś w tych okolicach spotkamy się z setką. Wydaje mi się, że jak będziemy bliżej, to pewnie zrobię jakąś aktualizację. Czy może poprosicie mnie o nią, przypomnijcie mi gdzieś na Telegramie, więc <clears throat> zapewne będę do, to doprecyzowywał. Dobrze. Wyznaczyłem dwa targety, jeszcze raz je powiem, trzy przecinek dwadzieścia do trzy przecinek dwadzieścia siedem lub trzy przecinek trzydzieści pięć do trzy przecinek trzydzieści dziewięć. Ok, to mamy gotowe. I teraz, co teraz? No, wypadałoby, skoro to ma tu dojść, a przejdziemy sobie na niższy interwał, a jesteśmy w trendzie spadkowym, to jakoś się fajnie podłączyć do tego trendu. I to jest właśnie rzecz, którą w drugiej kolejności Wam powiem. W jaki sposób uważam, można byłoby się podłączyć do tego trendu. Fajnie by było, zrobił nam się już tutaj jakiś szark harmoniczny. Ten szark jest szarkiem kontynuacji trendu. I teraz są dwa, dwie drogi, dwa sposoby. Albo będzie krótka, płytka korekta tylko tego ruchu, gdzieś mniej więcej do tych okolic. O, podaję poziomy trzy siedemdziesiąt, trzy siedemdziesiąt dwa, Co jest też pięćdziesiąt procent pewnie tego ruchu. Tak, zgadza się. Jeżeli ten target nie wypali, bo korekta będzie głębsza, to drugi, bardziej taki no, solidny poziom, gdzie, gdzie, gdzie byłaby, gdzie ta korekta by po prostu bardzo ładnie wyglądała i bym powiedział, mi by to bardziej pasowało. To jest ten poziom tutaj. Z czego wziąłem ten poziom? Już Wam mówię. W zasadzie nawet, żeby lepiej to było widać, pokażę Wam tak. Zwróćcie uwagę, tu jest tak zwany multilevel. Raz, dwa, trzy, cztery, składający się aż z pięciu dołków. Ja to teraz zabiorę, żebyście zobaczyli. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. I teraz dlaczego o tym mówię? Ponieważ takie dołki, jeżeli są przebite, często cena wraca do nich i je retestuje. A tak naprawdę, teraz to przesuniemy do góry i zwiniemy, a tak naprawdę zwróćcie jeszcze uwagę, że w tym miejscu tutaj <clears throat> mamy formację harmoniczną. O, motyla. I wprawdzie motyl jest w trendzie, więc on dużego ruchu nie, takiego ogromnego powrotu nie powinien dać. Natomiast właśnie motyle, które są w trendzie, kiedy wracają do swojego punktu X, tudzież B, bo one są na podobnym poziomie, to są bardzo e, ładne później e, ruchy powrotne, jakby odbijające się z tego, e, z tego multilevelu. Dodatkowo gdzieś tu w tych okolicach krąży średnia, średnia setka, ona się zbliża w zasadzie do tego poziomu, a nie krąży, tylko jest na stałe linia trendu. Tak więc to wszystko tutaj wydaje się być bardzo dobrym miejscem do korekty. Dodatkowo jeszcze zobaczcie, wypada nam tutaj poziom pięćdziesiąt sześćdziesiąt jeden procent, tak więc wszystko to tutaj w tych okolicach, czyli poziom trzy, osiem, trzy, osiem, trzy, to są, to jest moim zdaniem świetny poziom do szukania shortów, do szukania sygnału na short, bo przede wszystkim, jeżeli tu w ogóle dojdziemy, no to przydałoby się znaleźć jakiś bardzo ładny sygnał, a nie tylko sam poziom.
Mm, dlatego, mm, jak widzicie, dołączyć się do trendu jest bardzo fajnie, a wiemy, gdzie, mm, gdzie jest target, bo harmonik z wyższego rzędu wyznacza nam, e, wyznacza nam ten, ten target. Tak więc mam nadzieję, że ta e, analizka Wam się podobała. Już możecie zacząć pisać komentarze, już może, możecie zacząć lajkować. Mm, I, mm, I cóż, no i w ogóle jeżeli ktoś mnie pierwszy raz dzisiaj ogląda i, i mu się to podoba, no to subskrybujcie kanał, mm, dołączajcie do naszej społeczności, prawy dolny róg, tutaj przycisk subskrybuj mm, i później jeszcze tylko czarny dzwoneczek i będziecie dostawali wszystkie, e, wszystkie info. Tak więc, moi drodzy, jest do zrobienia mm, spory, spory target w dół, duży potencjał. Mm, oczywiście on będzie trwał sporo czasu, bo to nie jest analiza e, na dwa dni, więc musicie się na to też czasowo przygotować. I tak jak Wam powiedziałem na Telegramie ostatnio, że jest sporo analiz w kolejce, dużo fajnych rzeczy się na rynku dzieje, więc y, mm, postaram się każdego dnia jakąś analizę dla Was y, wrzucać. Więc bądźcie czujni i, y, i do usłyszenia na kolejnej analizce. Pozdrawiam Was bardzo gorąco. Mówił dla Was Shark Trader. Cześć.